Ja byłem w ich wieku, to już ciężko pracowałem!
Przepraszam cię bardzo, Stefan, czy ty mógłbyś opuścić łazienkę, bo Marcin się źle poczuł?
Sorry.
A Marcin, e, mamy kontakt? Marcinku, czy, czy kontakt mamy? Nie, bo, bo nie wiem, czy mamy kontakt, nie? Nie ma, mamy... O, mamy kontakt! <laughs> O, brawo! Mamy kontakt! Marcinku, trzymaj się tutaj, kranu się trzymaj, zobacz, dwa K jeden, pilnować Stefan. Stefan! Stefan, ej! Stefan!
Ja się pod sceną, to mogę wyjść. Okej.
Kochanie, wróciłem! Tadam!